Czy wiecie, że pierwszy długopis został wynaleziony dopiero w 1938 roku? To nawet 100 lat od czasu wynalezienia pierwszej żarówki. To tylko świadczy o tym, jak skomplikowane musi być to z pozoru proste narzędzie, że ludziom już łatwiej było wynaleźć sztuczne światło, aniżeli przyrząd do pisania działający jak antyperspirant w kulce. Od tamtego czasu oczywiście wiele się zmieniło i powstało mnóstwo różnych długopisów, o których się fizjologom nie śniło. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na drugą już listę z serii 10 najciekawszych długopisów dla uczniów, studentów i nie tylko. A partnerem dzisiejszego odcinka jest producent długopisów Zakazany Długopis. Pomysłowych długopisów do ściągania, w których tekst ściągi schowany jest za półprzezroczystą niebieską ścianką, dzięki czemu widoczny jest wyłącznie z bliskiej odległości. Już z 1 metra ściąga w nim robi się praktycznie niewidoczna. Dzięki temu możecie ściągać nawet jeśli nauczyciel stoi kilka kroków od Was. Także jeśli nie chcecie wzbudzać podejrzeń ciągłym rozglądaniem się po klasie oraz wierceniem się, aby wyjąć ściągę spod pośladków, wejdźcie na stronę zakazanydługopis.pl i rozpocznijcie nowy rok szkolny like a boss. Tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer 10. Chyba każdy zna to uczucie skurczu w palcach, kiedy nauczyciel nie da nam odpocząć i przez całą lekcję każe notować definicje, które sam czyta ze swojego podręcznika. Jako że nauczyciela raczej trudno zmienić, przynajmniej zawsze możecie zmienić długopis. Ten ergonomiczny długopis wykorzystuje naturalny ciężar waszej ręki, dzięki czemu nie musicie nim aż tak przyciskać i napinać mięśni dłoni. Długopis ten ponadto łagodzi objawy cieśni nadgarstka, nagniotka, a nawet artretyzmu. Numer 9. Kreatywne długopisy, będące jednocześnie samochodzikami do zabawy. Dzięki nim nuda w szkolnej ławce już was nigdy nie dopadnie. W dowolnym momencie możecie zmienić chwyt i zamienić swój długopis w odjazdowy pojazd. Jeśli graliście w Micro Machines, gadżet ten na pewno przypadnie wam do gustu. Numer 8. Prosty, a zarazem mega funkcjonalny długopis 7 w 1. Nie uwierzycie, co znajdziecie w środku. Oprócz zwykłej funkcji pisania, długopis został wyposażony w laserowy wskaźnik, ponadto tradycyjny wskaźnik, do tego rysik do ekranów dotykowych, magnetyczną końcówkę oraz lampkę na elastycznym druciku, dzięki której możecie odrabiać pracę domową nawet w całkowitej ciemności. Numer 7. Nigdy więcej przewracania torby czy plecaka na drugą stronę w poszukiwaniu długopisu. Te cukierkowe, elastyczne długopisy możecie nosić na nadgarstku zupełnie jak bransoletkę. Co więcej, możecie się nimi bawić, łącząc je ze sobą w długie, skomplikowane kształty lub tworząc z nich kolorowy łańcuch. Świetnie sprawdzą się jako długopis w nagłej potrzebie, bo nigdy nie wiecie, kiedy spotkacie na ulicy jakiegoś celebrytę i będziecie chcieli poprosić o autograf. Numer 6. Ten długopis być może nie służy do pisania, ale jest tak ciekawy, że nie sposób byłoby go pominąć. Otóż jest to tak zwany dictionary pen, czyli długopis z wbudowanym słownikiem. Idealny, jeśli lubicie czytać książki po angielsku, ale nie lubicie sięgać co chwilę po słownik. Gadżet ten wyposażony jest w kamerę oraz funkcję rozpoznawania tekstu. Wystarczy, że przeciągniecie nim po słowie, które was nurtuje, a ten błyskawicznie wyświetli jego tłumaczenie. Numer 5. Jeśli kiedykolwiek byliście w sytuacji, w której potrzebowaliście narysować prostą linię, a nie mieliście ze sobą linijki, zapewne próbowaliście improwizować, na przykład odrysowując linię od innego długopisu. Gdybyście tylko mieli ten. Oto długopis zaprojektowany przez artystę Shikaya Tsenga, którego skówka, długa jak on sam, to jednocześnie linijka, która dzięki swojemu trójkątnemu kształtowi nie przetacza się po kartce jak zwykły długopis. Numer 4. Idealny gadżet dla studentów medycyny oraz antyszczepionkowców, czyli długopis w kształcie strzykawki z kolorowym płynem w środku udającym lekarstwo albo krew. Szczególnym szczęściarzem musiał być ten, który znalazł się w odpowiednim miejscu i czasie i wszedł w posiadanie strzykawki sygnowanej logiem Resident Evil albo Doktora House'a. Numer 3. Scribble Pen to jedyny na świecie długopis, który pozwala Wam na pisanie, rysowanie we wszystkich możliwych kolorach. Jak głosi slogan produktu, od teraz świat jest Twoją paletą. I to dosłownie, gdyż Scribble Pen to tak naprawdę narzędzie do wybierania kolorów znane z każdego programu graficznego w prawdziwym życiu. Długopis umożliwia Wam zeskanowanie koloru danej rzeczy, zwyczajnie go do niej przykładając, a następnie dzięki kartridżowi z kolorowym tuszem jak w drukarce rysować w danym kolorze. Numer 2. A teraz coś dla fanów kawaii, czyli japońskich słodkości. Składane długopisy stylizowane na witaminowe pastylki. Wyglądają niezwykle uroczo. Każdy kolor ma nadrukowaną inną minkę. Ich wielkość to niecałe 5 cm, a po rozłożeniu aż 12, czyli prawie jak normalny długopis. Numer 1. A na koniec długopis, który chyba nigdy się nie znudzi, czyli długopis UV. Długopis, którym możecie pisać niewidocznym dla ludzkiego oka tuszem, a następnie robić go widocznym za pomocą wbudowanej latarki UV. Tusz UV ma szerokie zastosowanie. Możecie używać go jako dekoracji na szkolne potańcówki lub przede wszystkim robić nim niemożliwe do wykrycia ściągi. Okej, tym niewidocznym, jak nieogolone nogi w zimne dni akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzedni z tej serii. Przypominam również o długopisach Zakazany Długopis, do których link zamieszczam w opisie. Zapraszam Was jeszcze na mój nowo założony kanał Chiński Express, kanał z animacjami Polish Sausage, a także oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów oraz prywatny Instagram Życie na Filipinach. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!